Pozdrawiam serdecznie z Tokio, z dzielnicy Asakusa. Jest to bardzo szczera, fajna i taka prawdziwa japońska tutaj dzielnica. Jak widać, chodzę już bez maski. Na początku bardziej się do tego przykładałem, bardziej w niej chodziłem. Tutaj paniki w ogóle nie ma. Japończycy ogólnie na co dzień noszą maski, jeżeli są chorzy i ich układ odpornościowy jest bardziej osłabiony, to wtedy chodzą w maskach. Ja jestem aktualnie tutaj na takim mini targowisku. Ja bym to powiedział, że to są takie krupówki w Tokio. No nic. Za mną jeszcze widać świątynię. Jak na weekend przystało. Ogrom ludzi. Pogoda bardzo sympatyczna, bardzo sympatyczna. Spotkaliśmy jednego Polaka. I tak się okazało, że to nasz widz, który wiedział, że jesteśmy w Tokio. A my teraz właśnie chcemy tutaj jeszcze trochę pooglądać ciekawych miejsc, bo my tak naprawdę nie zmieniamy naszej pozycji jak promień z 20 km, 15 maksymalnie. Jakie mamy ceny w Japonii? Może nie wiem, jakie są w całej Japonii, ale na pewno w Tokio, w tej dzielnicy, w której właśnie się znajdujemy. Ceny mają się następująco. Za kebaba z falafel zapłacisz 600 jenów. W porównaniu whisky, tak? Półlitrowy czy 0,7?
Takie japońskie.
Takie japońskie whisky 750 jenów. Pizza z sałatką i z napojem gdzieś 1200 jenów.
No.
Około. Co jeszcze mamy? Żeby się porządnie w maku najeść.
No to też 1000 jenów trzeba zostawić.
Też 1000 jenów trzeba zostawić.
Czyli 35 zł.
No właśnie, no. Właśnie, 600 jenów to około 20 zł. Więc nie jest jakoś mega tanio, ale popatrzcie, takie porównanie. Keps z falafel 600, whisky 750.
Zaczęło się.
Zaczęło się, a tutaj mój raj, dla którego tu przyjechałem, automaty. Co tu jeszcze powiemy co do cen w Japonii, w Tokio dokładnie?
Cena na przykład herbaty takiej półlitrowej, zielonej, bez cukru, z automatu 140 jenów, a tyle samo kosztuje dwulitrowa butelka w sklepie.
Dokładnie. Na każdym rogu można coś zjeść.
I piwo można pić na ulicy.
Palić nie można wszędzie, ale można w wielu miejscach.
Wszędzie. I w restauracjach palonej. Przy ludziach.
I wegetarianie będą mieli problem, bo tutaj jest praktycznie wszystko na mięsie i ja mam wielki problem, bo nie jadam tego mięsa i trzeba się naprawdę mocno wygimnastykować, żeby coś znaleźć dobrego. Ale jest tam coś takiego, co my szukamy, Patryk.
Aha, Game Station.
Game Station. Ale jest też coś, co może by nas uratowało. Jest KFC.
No, jeszcze nie byliśmy, to wypadałoby pójść.
KFC jeszcze nie byliśmy, idziemy zobaczyć, ile tam kosztuje jedzonko. Mam nadzieję, że wam podoba się to. Ten krótki, krótki skrót Tokio na kanale Projekt INK. W zadośćuczynienie za spóźnione odcinki amerykańskie, ale one będą na początku marca, tak jak już wspominałem, lub jak wspomnę.
Zasłaniasz mi tam promocję.
Stoją tam, chodź.
Ciucio reklamówkę niesie czarną. Cześć, co masz? Pokaż, co masz!
4 litry prawie!
Ja... Zadowolony jesteś? Panda Express, kochasz Panda Express?
Panie!
Boże, to jest jedna
Ja i kocham Panda Express! Jak ci przaję, panie! Panda Express to jest...
Jezu.
Japończycy mają fisia na punkcie gier typu arkady, typu coin pushery. Może mniej coin pushery, bo ich tutaj nie ma. Takie inne kulki które są, które jeszcze musimy zweryfikować, ale gry, gdzie macie takie łapki, gdzie możecie wygrać pluszaki, słodycze i inne cudawianki. Właśnie za mną jest Taito Game Station, tam teraz byliśmy grać, ale niestety nas jak zwykle wyrzucili, bo tutaj nie można kamerować. I to jest w sumie powód też, dlaczego tutaj w Japonii jestem, aby nagrywać te gry na kanał bez kanału, na którym też, że tak powiem, jestem współtwórcą wraz z tym panem tutaj, gwiazdą Polsatu i innych
Dobra. Polsatu, kina, filmów erotycznych też.
w ogóle, nie? Patryk Seliga. Także tak to wygląda. Mają właśnie fisia na punkcie tej gier, oni spędzają czas w tych Arcade Game Center. Mają również fisia na punkcie pokazywania swoich dań za szybą i te dania są z plastiku i możesz zobaczyć, ile to kosztuje, za jaką wielkość, za jaką porcję. No i tyle. Kolejna ciekawostka z teraz, z lutego 2020 jest fakt, iż wczoraj odwołali imprezę z okazji 60-lecia tutaj cesarza Tokio z powodu tego, że no panuje jednak tutaj epidemia koronawirusu w Chinach, a to jest niedaleko, a za chwilę mamy Igrzyska Olimpijskie w Tokio, więc nie chcą się narażać, tak? Tutaj, Patryk, coś mamy. O, tutaj są te ich gry.
Nie, kuleczki.
Wariactwo jak byk. I co jeszcze? I odwołali maraton w Tokio. Dzisiaj. Dzisiaj. A te obchody...
Dzisiaj czy wcześniej?
Dzisiaj Gonciarz Krzysiu napisał, nie?
To, że dał info w godzie, to znaczy, że odwołali.
Ale nie, bo w zasadzie, bo się na Instagramie się jeszcze chwalił, że bierze udział, a chwilę później zdementował, że dostał informację, nie? Także tak to wygląda. Ten odcinek wyjdzie 22 lutego, czyli już wyszedł 22 lutego, czyli w sobotę w mojej urodziny.
A maraton miałby, nie maraton, obchody z okazji 60-lecia cesarza miał być jutro, w niedzielę.
No tam. Smutne, no cesarz liczył, że będzie tak imprezie.
Smutne. Słuchajcie, odcinek wyszedł dzisiaj, 22 lutego w mojej urodziny. Co ja sobie mogę życzyć na te urodziny? Oglądalności na kanale, twórczości z mojej strony, żebyście obserwowali Projekt INK na Instagramie, abym ja się rozwijał jeszcze bardziej w tatuowaniu, abym był lepszym tatuatorem, abym był lepszym twórcą na YouTubie, żeby po prostu było ciekawie, twórczo, kolorowo, sympatycznie, żebym nikogo nie denerwował, żebym był zdrów, żebym był szczęśliwy, żebym był radosny. Napiszcie w komentarzu coś miłego dla mnie. Mam dzisiaj urodziny, dokładnie 22 lutego. Miło. Zgadnijcie też, ile mam lat. Większość z was pewnie wie, bo mam wytatuowane to tutaj. Tutaj co? Tutaj mamy jakiś fryzjer, no.
Fryzjer. Fajny.
Napiszcie w komentarzu coś miłego jeszcze właśnie, może mi coś dobrego życzycie, może nie. Jeżeli nie subskrybujecie tego kanału, to subskrybujcie. Byłoby mi miło. I widzicie? Bo odcinek o tatuażach już jest na kanale. Jeżeli ktoś go nie oglądał, niech zerknie w opisie. Ale tutaj jesteśmy u fryzjera. I tu fryzjer ma tatuaż. Fryzjer ma tatuaż. Słuchajcie, jest mega zimno, ale to nie chroni nas przed tym, aby nie opowiedzieć o kolejnej ciekawostce. O! Tego nawet nie wiedziałem teraz. To jest druga ciekawostka. W McDonaldzie macie takie kanapki i to, co tutaj widzicie, to nie jest bułka, tylko to jest ryż. Ale nie o tym chciałem wam teraz powiedzieć, tylko Patryk akurat chce wyrzucić do kosza na puszkę.
Napój.
Ogólnie tutaj nie ma śmietników. Oni są tutaj tacy podobno czyści, że nie ma puszek.
Ale zapytaliśmy Japonki, co powiedziała.
Stój.
Co powiedziała Japonka?
Powiedziała tak, inaczej, na początku tak. Nie znajdziesz na co dzień tutaj koszy na śmieci, ani koszy na puszki. Ewentualnie te puszki możesz wrzucić przy automacie z napojami, a ich jest pełno, na każdym kroku. Na każdym kroku.
Ale
Ale pani z Japonii nam powiedziała tutaj, nasza kierowniczka, że oni boją się, jak są jakieś duże wydarzenia typu olimpiada albo coś, ale wieje, że nie ma koszy dlatego, chodź, nie ma koszy dlatego, nie można głośno mówić, bo oni boją się, że mogą w tych koszach schować jakieś bomby albo coś. I to nie jest żart teraz, tylko
boją się po prostu zamachu terrorystycznego z użyciem kosz na śmieci.
tak. Tak.
Na co ja odpowiedziałem, że przecież to można tak zrobić samą pompkę, nie trzeba mieć.
No ale to wiesz, że wiesz.
Wiesz jak jest. Mamy tutaj Wendy's z boku, Wendy's.
Spójrz na ten tramwaj, czy to jest autobus? Ikebus. Zarąbisty.
No, pewnie z punktu A do punktu B. Masz tą?
Tak. A co masz tutaj jest?
Czy jakieś te są, ty, mielonki.
Bo tu jest sporo rzeczy, tylko że tak jak mówię, no taki średnio głodny jestem. Patrz, masz taki makaron. Zobacz.
Ja mam
Popatrz, żurek masz <laughs> w chlebie. Taki, nie wiem jak to nazwać.
bread bowl. Tylko ja coś się szybko zjeść i spadamy, musimy nagrywać, tak? Tylko ja bym coś na ząb coś wziął, wiesz? Z takich japońskich ciekawostek jest jeszcze fakt, że tutaj miasto, to że jest bardzo dobre, to swoją drogą, to miasto rośnie w górę. Jesteśmy teraz w Wendy's, amerykańskiej knajpie. Jedzonko jak kot napłakał, no ale takie życie. Tutaj knajpy rosną w górę, budynki rosną w górę. Zamiast wszerz, to po prostu idzie w górę. Są małe pomieszczenia, ale masz 2 czy 4 piętra. Tak samo, większość samochodów jest wyższe, ale jest węższe. Taka mega ciekawostka. Tego nawet nie wiedziałem, ale to też jest poniekąd faktycznie praktyczne. To bym wziął do Polski, ale niestety 15 wariatów, nie?
Ale super. Ale słuchaj, a może warto czasem, może warto kupić takie buty i je zhandlować na Polsce?
Ile? No ale czy ja ile to kosztuje?
Janusze biznesu nie wzięłyby?
15 tysięcy wariatów.
No to jest, słuchaj, no skoro 10 tysięcy wariatów to jest 350 zł, no to to jest połowa z 350 zł, czyli 100.
Przewija się tutaj ogromna ilość osób. Polaków nie widać. Spotkałem tutaj jednego Polaka. Okazał się jeszcze naszym widzem z kanału. Zawsze jest to miłe, sympatyczne. Ludzie chodzą w maskach, bo aktualnie, będąc teraz w Tokio, panuje epidemia koronawirus.
Żeby było, wiesz. Zawsze możesz.